4 lata obecności Instytutu Edukacji Społecznej w Oławie poprzez projekt Młodzi o sobie u siebie, druga międzynarodowa konferencja oraz obecność na niej tak znamienitych gości z Oławy, z Polski i Europy dowodzą, że warto zajmować się młodymi liderami w społecznościach lokalnych. Warto z uwagi na niezaprzeczalne korzyści, jakie dla każdej społeczności lokalnej niesie inwestycja w to magiczne połączenie młodzież i edukacja. Warto z uwagi na obowiązek odbudowania w Polsce tradycji kształcenia elit. Warto również z uwagi na wymiar europejski tego działania. Jako sprawnie poruszający się we wspólnocie europejskiej młodzi ludzie będą mogli zbudować w niej silną pozycję Polski i poruszyć w rozwoju wielki projekt Unii Europejskiej. I w tych trzech wymiarach, lokalnym, narodowym i europejskim, będzie toczyć się nasze dwudniowe spotkanie. Mam nadzieję, że przyniesie ono ze sobą wymianę doświadczeń, inspiracje, nowe pomysły i nowe sposoby ich realizacji. Że będzie ważnym doświadczeniem dla rozwoju oławskiej wspólnoty i toczącego się w niej projektu Młodzi o sobie u siebie. Ale że również będzie ważnym wydarzeniem w przededniu mocnego impulsu rozwojowego, jaki na nas czeka w związku z obecnością Polski w strukturach Unii Europejskiej.
Dla mnie to jest przerażające, i do jakiego stopnia niestety nauczyciele mówią innym językiem niż młodzież i do jakiego stopnia w gruncie rzeczy nie mają zielonego pojęcia, jaka ta ich młodzież jest. To jest, ja kiedy spotykam się z nauczycielami, nazywam takie spotkania wożeniem drzewa do lasu. Dla mnie to jest dosyć paradoksalne, że ja przyjeżdżam, że tak powiem, z Warszawy i opowiadam, jaką wy tu mianowicie macie na miejscu młodzież. No to jest śmieszne, ale z takimi sytuacjami stykam się bardzo często. Kiedyś prowadziłam zajęcia dla nauczycieli, którzy podwyższali swoje kwalifikacje i przyniosłam im na któreś tam zajęcia fanziny, gazetki młodzieżowe, prawda, wydawane przez różne ruchy subkulturowe. Rzuciły się te panie na te gazetki, jak, że tak powiem, wilcy na bezbronną owcę. O, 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 powiedziała jedna pani, ja wiedziałam, że uczniowie w mojej szkole coś takiego noszą i nigdy nie mogłam zobaczyć, co to jest. Teraz sobie obejrzę. No proszę Państwa, to jest jakaś paranoja. Ja się pani zapytałam, dlaczego, proszę pani, pani nie podeszła do ucznia, który to trzymał i nie pożyczyła sobie tego od niego, nie obejrzała tego i nie porozmawiała pani sobie o tym. Jak to? To się nie da zrobić. Tam, gdzie młodzież i dorośli stykają się najbliżej, tam ta przepaść jest największa.
No i jeszcze pozostała mi czwarta bariera, mianowicie no, uczenie to się nazywa barierą setizacyjną. Set, proszę Państwa, od angielskiego wyrażenia oznacza po polsku nie mój problem. Nie mój problem. I my trochę funkcjonujemy też właśnie w kulturze nie mojego problemu. Właśnie między innymi na obszarze szkoły praktyki setizacyjne są niesłychanie wyraziste. Na czym polega taki tak zwane wyartykułowanie setów? Otóż swego czasu prowadziliśmy badania w Bydgoszczy, właśnie też między innymi dotyczące problemów młodych ludzi. I zapytaliśmy dyrektora pewnej szkoły, jak tam u Was, mianowicie dyrektorze, z problematyką narkomanii. A owszem, owszem, był problem, ale się rozwiązał. No to zaciekawiliśmy się, jak to mianowicie problem się rozwiązał. W ogóle, no proszę, dyrektor wie, że już miał problem i jeszcze go rozwiązał, prawda? Bo problem się rozwiązał. No więc jak to się stało? Otóż stało się to tak, mianowicie, a wiecie Państwo co, to ten uczeń umarł. No gratuluję, prawda, rozwiązania problemu. Złoty strzał i po problemie, prawda? I pan dyrektor mówi o tym od tak sobie, całkowicie beznamiętnie, tak? Widać, że to nie jest jego problem. To nie jest jego problem. Oprócz tych setów wyartykułowanych, proszę Państwa, są jeszcze tak zwane sety milczące, kiedy po prostu o pewnych rzeczach w ogóle się nie mówi, bo są uznawane za nieważne, albo wstydliwe, albo niewarte mówienia. Przykrywa się to jak gdyby innymi warstwami dyskursu. No i oczywistą rzeczą jest, że jeżeli się popatrzy na te cztery bariery, o których powiedziałam, no to współpraca pomiędzy dorosłymi a młodzieżą praktycznie rzecz biorąc nie ma prawa się udać. Skądinąd wiadomo, że jednak czasami się udaje. Dlaczego się udaje? Otóż dlatego przede wszystkim, że mniejsza jest w moim przekonaniu tutaj zasługa dorosłych, a większa młodych ludzi, którzy czasami potrafią przekonać dorosłych i odgrzebać w nich, że tak powiem, takie głębokie pokłady spolegliwości. Dorośli by chcieli zarządzać młodzieżą tak, jak to było w przeszłości. To jest nie bardzo możliwe, to się nie uda, od razu mówię. Ten taki autorytet pedagogiczny, że tak powiem, starszego pokolenia, który jest ugruntowany tylko Tym, że ktoś jest starszy, nic nie znaczy, nic nie daje. Proszę o tym zapomnieć. Na autorytet trzeba sobie zasłużyć. To po pierwsze, on nie należy się z wieku i urzędu, a po drugie, żeby mieć autorytet, to trzeba też okazywać szacunek partnerowi. A to się dorosłym w Polsce bardzo rzadko mieści w głowie. Tutaj z panem profesorem Pełczyńskim przed rozpoczęciem mojego wystąpienia rozmawialiśmy o tym, że nauczyciele mają taką manierę, że mówią o uczniach dzieci. O dorosłych ludziach, 17-18-latkach mówią dzieci. A to jest takie gombrowiczowskie ugłupianie ludzi, których się nie traktuje już jako podmiotów godnych, że tak powiem, szacunku. A bo wiadomo skądinąd, że dzieci i ryby w Polsce ciągle głosu nie mają. I teraz, jeżeli dochodzi do tej współpracy, to między innymi dochodzi do niej dlatego, że młodzi ludzie w dalszym ciągu potrzebują bardzo przewodników życiowych, nie tyle autorytetów w takim klasycznym sensie, bo my już nie możemy być dla nich autorytetami, bo oni jak chcą, to się uczą szybciej od nas i więcej od nas potrafią się nauczyć. My nie mamy zielonego, szkoła i inne instytucje czy rodzina nie mają już monopolu na wiedzę, ale powinny mieć, zachować monopol na opiekę właśnie i mądre przewodnictwo życiowe. I to młodzieży cały czas jest potrzebne. Natomiast no, dorośli muszą sobie zdawać sprawę z tego, że podstawą tego nowoczesnego, że tak powiem, tej nowoczesnej współpracy może być tylko szacunek, dobre maniery i grzeczność. Tymczasem oni bardzo często zakładają, że maniery to ma mieć młodzież, a oni nie muszą. Oni mogą się zachować niegrzecznie, czasami wręcz chamsko, bez szacunku, deptać godność.